Z biznesowego punktu widzenia bardzo dobry podmiot, bardzo rentowna spółka. Spółka, która daje nam przewagę konkurencyjną nie tylko na wybrzeżu, ale także w kontaktach handlowych z podmiotami nie tylko polskimi, także, tylko w całej Europie Centralnej i Wschodniej. No a po trzecie możemy myśleć również o innych produktach czy towarach handlowych, którymi do tej pory się nie zajmowaliśmy. No, port daje absolutnie genialne możliwości rozwoju w każdym kierunku. Wszystkie statki, które przez cieśniny duńskie przechodzą o zanurzeniu 15 metrów, są w stanie być obsługiwane tylko i wyłącznie w porcie północnym.
Przejęcie przez Węglokoks 80% udziałów w spółce Port Północny jest niesamowitą inwestycją, która wzmocni kierunki zarówno eksportowe, jak i importowe dla tego operatora. Liczymy na rozwój inwestycji, na uruchomienie dotychczas niedziałającego pirsu, na poszerzenie skali działalności, a dzięki temu poszerzenie naszych przychodów jako Zarządu Morskiego Portu Gdańsk.
To jest kierunek, który my popieramy. My chcemy, żeby polskie spółki Skarbu Państwa rozwijały się, żeby były w stanie zakupywać kolejne aktywa, żeby spółki Skarbu Państwa były w polskich rękach i żeby były silne i żeby były konkurencyjne dla innych podmiotów. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo energetyczne Polski, to Port Północny jest kluczowy. W poprzednim sezonie grzewczym, w tym sezonie nadzwyczajnym, gdzie zostało wprowadzone embargo na węgiel rosyjski i groziła nam sytuacja taka, że na rynku zabraknie węgla, to Port Północny, w ogóle Port Gdański miał tutaj szczególne znaczenie. My sprowadziliśmy do kraju kilkanaście milionów ton węgla, głównie to był Port Gdański, a największe przeładunki właśnie odbywały się przez Port Północny.